Witam wszystkich. Znów od jakiegoś czasu nie było żadnego filmiku, ale obiecałem wam, że będą relacje z tego budowy drona pasażerskiego, więc spełniając swoją obietnicę, chcę wam pokazać. Jestem na takim etapie. Słuchajcie, ten dron ledwo się tutaj zmieścił do warsztatu. Wygląda w ten sposób. Wczoraj jeszcze robiłem baterię. Są dwie. Jedna, druga. To jest taka mocna ładowarka 20-amperowa. Te dwa akumulatory będą jeszcze tutaj spięte. Wszystko musi być pod jedną listwę. No a wygląda to w ten sposób. Tutaj są ramiona z silnikami. Wygląda to w ten sposób. No słuchajcie, jestem w trakcie, po prostu jestem w trakcie. Muszę tutaj dokręcić jeszcze takie kółeczka fajne, żeby to było w ogóle mobilne, żeby mógł stąd wyjechać, wjechać, ponieważ to trochę, trochę, trochę waży, nie? No, ja tutaj postawiłem to na takim profilu, bo muszę złapać środek ciężkości, ale całość pomalowana na czarny mat. Myślę, że to fajnie, fajnie będzie wyglądać. Pokażę wam, jak tutaj ramiona wchodzą. No i słuchajcie, to jest ramię. Wiecie co, tu jest mało miejsca, żeby to tak dobrze ująć, pokazać, ale to jest akurat ramię, nie? Chodzi mi o to, że ta końcówka tutaj musi być dłuższa, dlatego że będzie obudowane, że to wszystko będzie obudowane w razie jakiejś niestabilności, żebym po prostu nie połamał teraz, nie połamał tych śmigieł. A teraz pokażę wam, jak to będzie wyglądać ze śmigłem. Śmigło jest tutaj, więc to będzie wyglądać w ten sposób. Ja to później spróbuję wyciągnąć na zewnątrz i wam pokazać w pełnej okazałości, ale śmigło jest naprawdę potężne, bo to jest ponad metr rozpiętości. Więc no to będzie taka duża maszyna, chociaż ja ją tutaj naprawdę starałem się bardzo, bardzo zminimalizować. Tak, żeby mi się to kompaktowo zmieściło w środku, bo wiecie, Nie mieszkamy w Toskanii, tam gdzie Tomasz Taban. W ogóle podziwiam tego faceta. Ale jest tu Polska, chociaż dzisiaj jest pięknie, mamy cudowne słoneczko. Wygląda w ten sposób, ładnie świeci. Zaraz Wam pokażę, to są moje <laughs> wszystkie panele. Zaraz Wam pokażę, tutaj jest ta największa taka platforma. Ona jest teraz przechylona typowo pod kąt zimowy. Słońce już jest bardzo nisko. Został w zasadzie miesiąc tam z hakiem do tego, żeby był najkrótszy dzień w roku, ale wspaniale mi się to spisuje. Ja Wam pokażę, jak na dzień dzisiejszy wygląda mój magazyn energii. Jest 16, tak? Listopad, nie, 13. 14, 16, dobrze, dobrze mówię. <laughs> Ja, już mi się mylą te dni. Słuchajcie, zostało do 21 grudnia. W tym dniu jest najkrótszy dzień w roku. Zostało troszeczkę więcej niż miesiąc, ale myślę, że spokojnie ten miesiąc przetrwamy, jeżeli będzie pogoda taka podobna do dzisiejszej, nie? A chcę Wam pokazać stan naładowania swojego magazynu i ile teraz idzie, więc to jest moja cała ta elektrownia. Wygląda w tym. To jest najstarszy akumulator z tych małych ogniw 18650. Cała reszta już jest tutaj z tych pryzmatycznych. To jest ten przenośny magazyn energii. Słuchajcie, on już tutaj trochę leży. Tu jest taki piękny ekran. Włącza się to w ten sposób. Jest wyposażony w termostat. Wygląda naprawdę rewelacyjnie. Słuchajcie, moc tego to jest 2,5 kW ciągłej, jeżeli chodzi o 230 V. Natomiast pojemność to jest prawie 12 kWh. Ja mam obecnie 25,3 V, tak? I teraz tak. Prawie po kilowacie mam z tych wszystkich stringów z tej platformy obrotowej, a tutaj reszta 900, 1500, nawet 1500, 900, 700 i 900. Słuchajcie, ładnie dzisiaj, naprawdę ładnie ładuje. 25,3 V.
To jest dość dużo, to jest ponad połowa, tak mi się wydaje, że na około przy normalnym użytkowaniu bez ogrzewania domu to jest jakiś tydzień czasu. Czyli same telewizory, jakieś tam światła, zresztą to jest wszystko oświetlone. W którymś filmiku wam pokazywałem to swoje oświetlenie, wygląda rewelacyjnie. No ale cały się teraz zagłębiłem tutaj w budowę tego drona. Więc to naprawdę jest duży projekt. Dobra, słuchajcie, wyciągłem to. Stwierdziłem, że tam nic nie za bardzo widać w tym warsztacie, ale chcę wam pokazać, jak on będzie wyglądał. A wygląda właśnie w ten sposób. Ze śmigłami. Oczywiście śmigła idą od dołu i od góry. Ja tutaj tak obieg demonstracyjnie chciałem wam pokazać mniej więcej, jak to wygląda. Jakie są gabaryty tego całego drona. Słuchajcie, nie jest duży i nie jest też mały. Nie? Oczywiście cała elektryka będzie tutaj podłączona. Naprawdę robi bardzo duże wrażenie. Chodzi mi o to, że te ramiona są przedłużone, dlatego że na końcu będą zbudowane osłony. Osłony takie tego typu, żeby czasami podczas utraty stabilności żebym nie stracił tych śmigieł, nie? No, chyba robi to wrażenie, tak? Fotel jest tylko tego, tutaj siedzenie jest tylko położone prowizorycznie, to będzie oczywiście wszystko dopracowane. Że jeszcze troszeczkę pracy mam przy tym dronie. Raczej więcej niż mniej pracy przy tym. Jeszcze trochę. Słuchajcie, to jest naprawdę duży projekt. Wszystkie elementy już mam, także poskładamy to w jedną całość i będą loty testowe, próby. Zobaczycie, jak to wychodzi, jaka będzie stabilność, cała elektronika. Ja chcę elektronikę umieścić między akumulatorami, czyli tutaj pod siedzeniem. To siedzenie będzie troszeczkę wyżej niż jest teraz. Ja i tak tutaj się ledwo co mieszczę w środku.
No ale tak to musi być. Nie chciałem, żeby ten dron był za duży, tak jak ta pierwsza wersja tej ramy była po prostu za duża. To było wszystko za duże. Teraz jest ok. Jest tak, jak powinno być. Natomiast naprawdę duża, duża osoba by się tu nie zmieściła albo miałaby problem, żeby wejść do tego drona. No, natomiast ja się mieszczę tutaj no na styk, nie? No ale nie jest to coś trudnego, żeby tutaj wejść i wyjść. Jest to dość łatwe. Także słuchajcie, będziemy robić testy. Dlatego zapraszam Was do śledzenia tego kanału. Ja nie mam wprawy do robienia filmów, naprawdę. I tak szczerze mówiąc, jest mi ciężko oderwać się od pracy i nagrać coś. Dzisiaj jest niedziela, <clears throat> dlatego postanowiłem to po prostu uwiecznić, puścić coś Wam na kanał, żebyście zobaczyli. A teraz tak króciutko pokażę poszczególne elementy. Słuchajcie, silnik A40. Silniki są przewijane wielokrotnie, to też jest na moim kanale. Tu jest ESC 120 A od 6 do 14S, czyli ja tutaj mam zastosowane akumulatory 13S, czyli 54 V. Taki typowy rowerowy zestaw. Śmigło typowe od drona, oczywiście składane. Je się tutaj ładnie składa. To śmigiełko. O. Także po tych wszystkich testach to ramię będzie ucięte i ten dron automatycznie zmniejszy się gabarytowo, tak? A teraz elektronika cała będzie albo tu, właśnie tu ją chcę umieścić, albo tu z tyłu, nie? Jeszcze zobaczymy na stabilność, to jest sztywne i w ogóle, ale no słuchajcie, to wymaga prób, po prostu wymaga prób. Środek ciężkości mniej więcej jest w tym miejscu, co powinien być. No, co mógłbym tutaj jeszcze dodać? To chyba wszystko. Kable będą ładnie tutaj w osłonkach. Ładnie to wszystko będzie pozarabiane. Kabli trochę tutaj poszło. Wszystko jest na 6 kwadrat i to podwójnie.
Słuchajcie, prąd stały, bardzo duża moc, bo tu jest 7 kW w maksie, nie? To chyba na jeden silnik, ale ja myślę, że one będą pracować do 4 kW, nie? On nominalnie ma 3,5, ale jest wyżyłowany, przewinięty, także moc jest dużo większa tych silników niż była oryginalnie. Zapas mocy też jest duży, bo ja tu obliczałem, słuchajcie, wyporność jest 200 kg, czyli ja będę miał około 40 kg w zapasie, czyli ten cały dron z tym całym sprzętem, z bateriami, jakieś 160 kg. Udźwig powinien być 210, nawet do 220, 200 na pewno. Na pewno były testy robione na 200, ale tam oczywiście kable nie wytrzymały, był słaby przepływ prądu. No ale 50 kg z jednego ramienia uzyskałem z podwójnym silnikiem. Natomiast tutaj cztery ramiona razy te 50 kg wychodzi 200. Myślę, że będzie dużo więcej, nie? To musi być wszystko przetestowane, musimy po prostu robić dużo prób i błędów. Także słuchajcie, na razie dziękuję za uwagę. Jeszcze krótki rzut okiem na to, jak to wygląda. I zapraszam do następnych filmików tego typu.